Witam zgromadzonych. Ten odcinek jest prawdopodobnie ostatnim na moim kanale, gdyż osoba, którą sobie dzisiaj omówimy, czeka na mnie już pod moim szałasem, polerując baseballa, którym, no mówiąc krótko, upierdoli mi łeb i powiesi obok innych zdobyczy. Porozmawiamy sobie o postaci prężnej, muskularnej, potężnej. Takiej, dla której nie ma znaczenia, że pani za ladą nie miała wydać grosika. Dług musi zostać spłacony i basta. Panie i panowie, przed wami wielki Bu. Zapraszam. Wielki Bu, Wielkie Dół, Wielka Dupa to jedna z tych postaci, która jeszcze do niedawna czasami za dużo mówiła przed kamerami, przez co straciła w oczach wielu internautów, ale po kolei. Wielkie Dół ma tak naprawdę na imię Patryk Masiak i niekiedy posługuje się pseudonimem Buła, co moim skromnym zdaniem o wiele groźniej brzmi niż jakaś ciabata bądź kajzerka. Wyobrażacie sobie Pawłowskiego zapowiadającego kogoś pod takim pseudonimem?
Nie.
Mężczyzna pojawił się ni z dupy, ni z pietruchy w mediach, choć kojarzony był głównie w środowisku kibicowskim. Ma na koncie kilka nieoficjalnych walk na gołe pięści, a najbardziej lubuje się w tych bez gaci. Urodził się w 1990 roku i już jako dziecko ustalał zasady na boisku szkolnym. Razem z ziomalami wynosił ze sklepów gumy kulki kartonami, a spróbuj mu tylko zwrócić uwagę, to zamorduje cię wzrokiem. Do dziś jedna z pań ma przed oczami tego małego gnojka, gdy tylko kupuje kajzerki w sklepie.
Zamknij mordę!
Patryk od zawsze był muskularny, dlatego też wyżej postawieni uliczni mędrcy nadali mu przydomek Wielki Bu. Był tak wielki, że rozp***ał futryny w drzwiach, a sieć sklepów Świat Dziecka zmieniła swoją nazwę na Świat Wielkiego Bobo, gdy ten zagroził im wymordowaniem całego personelu. Powiedział też, że dorwie ulubioną papuszkę kierownika, którą pieszczotliwie uwielbiał nazywać Mirabelka. Nikt nie miał prawa podskoczyć gówniarzowi, nawet funkcjonariusze prawa niechętnie zawijali małolata w momencie rysowania wacków w policyjnej suce. Nigdy też nie miał żadnej gwiazdki w GTA, bo żadne kajdanki nie pasowały do tych pulchniutkich małych rączek. Nawet sam Turbo Dymoman był zaskoczony obrotnością małego.
Cyklop miał jedno oko. Turbo Dymomen zawstydził Cyklopa. Miał dwa.
Jakoś rok temu zabłysnął w sieci jako ten typ spod ciemnej bramy, z którym nie ma żartów. Cały czas mówi się o jego pojedynku z Denisem Załęckim, z którym podejrzewam, iż poza kamerami obskoczyłby niejedną knajpę z burgerami. W wywiadach zdarzało mu się powiedzieć za dużo. Wiecie, jeżeli wasza przyszłość nie była zbyt kolorowa, a zamiast Action Manem bawiłeś się zębami wrogów, to lepiej nie mówić o tym publicznie. Raz, że większość społeczeństwa nie chce bawić się w te klocki. Dwa, nie ma tak naprawdę czym się szczycić. Trzy, dużo osób, która to ogląda, to zwykłe dzieciaki, więc lepiej dać im dobry przykład, tym bardziej, że żyjemy w miarę godziwych czasach.
No i co? No i w pudle, wiesz, ja miałem 24 lata, dość krnąbrny, jeszcze miałem dość sporo pieniędzy, no i tam też nie pasowałem, bo wiesz, przyszedłem na pierwszy spacer, to kurde, jakbym wyszedł na obozie, nie? Siemanko, siemanko, siemanko z każdego okna, no to tam też byłem problemem. Pierwszy dzień do grypsowania, nie będziesz mi tu kurde mówił, wiesz. Zarzut miałem jaki miałem, to ściągnęli mi na enkę Mogli mnie tam ściągnąć tylko za ten zarzut, nieważne jak się zachowywałem.
Co ciekawe, facet pojawiał się na wywiadach, nie mając praktycznie żadnego dorobku artystycznego. Może z jedna oficjalna walka, tak to nic poza tym. Równie dobrze w takiej sytuacji można wziąć pierwszego lepszego gościa spod klatki albo panią Basię z mięsnego. I to nie chodzi o to, że próbuję jakoś spanczować bohatera dzisiejszego odcinka. Po prostu, kurde, kim jest ten koleś i dlaczego w ogóle z nim rozmawiacie? Na chwilkę wam przerwę. Osobom nowym na kanale zalecam kliknięcie przycisku subskrybuj na dole w celu otrzymywania notyfikacji o nowych filmach. Wracając. Tak Patryk chodził napięty jak plandeka do momentu słynnego materiału od użytkownika Nie wiem, ale się dowiem. Twórca kanału rozłożył na części pierwsze zachowania różnych postaci, w tym również wielkiego Bu. Trzeba przyznać, kawał dobrej roboty. Są rzeczy, które lepiej zachować dla siebie. Tyle w temacie.
W dzisiejszym odcinku przeanalizujemy sobie, jak na platformie YouTube toleruje się przemoc oraz jak postępuje normalizowanie świata przestępczego wśród odbiorców. Jest to bardzo ważny temat, ponieważ pozwala on zauważyć, jak przesuwa się granica tego, co jest akceptowalne społecznie. Coś, co kilka lat temu było nie do pomyślenia, dzisiaj na nikim nie robi wrażenia i staje się w cudzysłowie normalnym elementem otaczającej nas rzeczywistości.
Od tamtej chwili coraz to więcej ludzi przestało traktować sportowca na poważnie. Stracił pracę, dom z basenem i małą kotkę o imieniu Zosia.
これなにこれなにこれなにこれなにこれなにこれなに猫。
Ale poszedł w końcu po rozum do głowy i zrozumiał swój błąd. Przestał biadolić o tematach tabu i jak ta larwa, która zamieniła się w pięknego motyla, ten również zamieni się w pięknego, miłego, wielkiego Bu. Dobra, z tym, że pięknego trochę popłynąłem, ale w końcu szło gościa słuchać. Obejrzyjcie sobie jego wywiad na kanale Fan Sportu. Idzie się ubrechtać, co więcej, w końcu mam ochotę przytulić pana Buła, ale nie zrobię tego. Wolę, żeby moje zęby pozostały na miejscu.
Chcesz jeszcze jakąś rundkę tu zrobić?
No właśnie biegam, biegam, liczyłem, że się pobiegam, a ty cały czas każesz mi tutaj na wywiad za ucho i...
Nie wiem z kim. A to dlatego nie poszedłeś, mówisz tak, walkę i obejrzeć, tak, patrz, zbiegałeś po ząbkach.
No, a ja biegam w kółko, aż ze mnie zejdzie kofeina, nie?
A to, ej, ale to fakt, ja mówiłam, komu ja to mówiłam? Nikoli czy komuś, że ty po tych, jak się nazywa, przy treningówkach.
<laughs> Do palacza.
Po wspomnianym materiale zaczęła się dość spora nagonka na środowiska wszelkiej maści. Żadna z federacji nie chciała zatrudnić u siebie olbrzyma z obawy przed utratą wizerunku. W końcu udało mu się dopiąć swego i zawalczył na gali Fen. Przeciwnikiem Bulbaska był nie kto inny jak jeden z ochroniarzy Fejmu, który miał okazję zbić rękawice z samym Pudzianem. Szybko poległ, no ale w końcu Pudzianowski to Pudzianowski, nie zagłębiajmy się w ten temat. Patryk obił Nikolę, jakby co najmniej ukradł mu obiad i całość wydarzenia jak najbardziej na plus. A teraz słuchajcie tego. Akcja dzieje się na sali sądowej. Na ławie oskarżonych siedzi Patryk Maślak, po czym prokurator zadaje mu pytanie. Czy w zamian za ułaskawienie jesteś w stanie obiecać zmianę na lepsze? Na co on?
Na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże. No to ja na przykład.
Wbiłem sobie ostatnio na jego kanał na YouTube, by zobaczyć, co u chłopaczyny słychać. Wyruszył w podróż do Manchesteru i praktycznie każdy z jego znajomków waży grubo ponad 100 kilo. Ja nie wiem, gdzie oni się stołują? W masarni?
Na pewno.
Jedyne osoby o mniejszych gabarytach mogliśmy ujrzeć na mieście, w którym to szwendał się z ekipą, kręcąc vloga. Na konferencji Prime MMA doszło do zabawnej sytuacji między nim a Trypsonem. Stwierdził, że Trypson wisi pewnym ludziom sianko i wolałby nie zabierać mojego złotego kajdana. Wszystko oczywiście z uśmieszkiem na twarzy, ale co się dziwić. Skoro Trypson faktycznie nie wypłacił ludziom należnej gaży za walkę, to jakiś pstryczek w nos mu się należy. Na szczęście wszystko zostało wyjaśnione, a panowie dali sobie nawzajem klapsa na gołą pupę. Łapcie krótki fragment.
Pamiętasz, że wygraliśmy u ciebie ten turniej, nie?
Tak, tak.
Mam bardzo ważne pytanie od naszego zawodnika, nie?
Od Artura, no.
Kiedy? Bo konto wiesz, że dalej puste, nie?
To tak jak już. Tak, nie, to miał.
Możemy to ustalić, bo wiesz, my jesteśmy na procencie, to są nasze pieniądze, nie? A to już trochę minęło.
Wiem, o co chodzi. Słuchaj, Artur dostał już tam akurat temat taki jest, że dostał ponad połowę swojego wynagrodzenia i do.
No to wychodząc byśmy się rozliczyli dzisiaj, co do końca.
Tak, do.
Bo ja obiecałem Arturowi, że wiesz, dział windykacji działa skutecznie, nie?
Tak, spoko, spoko.
To muszę dzisiaj przyjechać jego, bo w co będziemy ci kajdan zabierać, nie?
Wiem, o co chodzi. No, <laughs> dokładnie.
<laughs>
Wracając do jego potyczki z Denisem. Panowie na początkowych etapach nie mieli jakiejś większej spiny. Może troszkę poiskrzyło, lecz od ostatnich miesięcy zaczęli sobie skakać do gardeł. W sieci możemy znaleźć wiele wypowiedzi Maślaka, w których nie szczędzi słów Denisowi.
Jesteś zwykłą, materialną i za kilka srebrników jesteś w stanie sprzedać wszystkie wartości. Więc może jesteś zbyt tępy, żeby zrozumieć myśl pytającego, więc postaram się tobie troszkę dosadniej zobrazować. Enis, czy uważasz, że takie ikony kurestwa jak Masa czy Misiek, mając to wszystko, za czym tak bardzo gonisz, też nie upadły na dno moralne? A zwykły Kowalski, który ma kredyt i ciężko pracuje na swoje utrzymanie, też ma siadać z nimi i się porównywać, kto jest lepszy?
Jedno jest pewne, panowie w klatce na pewno nie będą wymieniać się klapsami na gołe pośladki.
Na pewno.
A skoro o potężnych prawilniakach mowa, kojarzycie Artura Binkowskiego? O wielmożnym panu również nagrałem materiał, tutaj macie adnotację. Serdecznie zapraszam, elo!